Dziś przygotujemy olej do kąpieli. Taki olej, yy, który można wlać do wody, jest alternatywą dla na przykład soli kąpielowej, którą też można zrobić samodzielnie. Ale my dziś skupimy się na zrobieniu oleju. Jest, ten przepis jest bardzo, bardzo prosty. Jeśli lubicie Państwo takie kąpiele, w których yy, po wyjściu z wody macie uczucie, że nie trzeba już smarować skóry żadnym balsamem bądź naoliwiać jej w żaden sposób, ponieważ na powierzchni wody tworzy się taka olejowa, olejowy filtr, olejowa powłoka, to właśnie taki olej będzie doskonałym wyborem. Jest on bardzo, bardzo prosty. Składa się jedynie z trzech składników. Przygotowałam tutaj wcześniej olej. Dołożyłam do niego odrobinę barwnika, tak żeby w mojej kąpieli rozpuszczający się olej dawał jeszcze uczucie namiastkę luksusu w postaci kolorowej wody. Więc będzie nam potrzebny olej, będzie nam potrzebny również zapach. W moim przypadku jest to soczysta pomarańcza, idealna na lato, jak również kwiaty, w moim przypadku suszony nagietek, ponieważ dobrze będzie komponował się z całością. Potrzebujemy też pojemniczka, do którego, w którym wymieszamy nasz olej. Ja mam tu taką buteleczkę z korkiem, która będzie ładnie prezentowała się w łazience, oraz będzie nam potrzebny jakiś, jakieś szpatułka, bądź łyżka, bądź cokolwiek innego, czym będziemy mogli zamieszać nasz olej. Przy wyborze oleju musicie się Państwo kierować tym, jaki, jakiego oleju używacie do smarowania Waszej skóry, bądź jaki olej dobrze wpływa na Wasz rodzaj skóry. Może to być olejek z rokitnika, może to być olejek z sezamowy, może to być olej kokosowy, taki najbardziej podstawowy, który jest doskonały dla każdego rodzaju skóry, ale może to być również bardziej wyrafinowany olej, jak na przykład olej marula, bądź nie wiem, olej z, ze słodkich migdałów. Jaki Państwo wolicie, taki wybieramy. Ja mam tutaj olej rokitnikowy i ten olej wleję sobie do mojego pojemnika w odpowiedniej ilości. Następnie dodam do niego zapach. Można śmiało dodać, jeśli to jest buteleczka na całą kąpiel, można śmiało do, dodać dziesięć piętnaście kropli oleju. A następnie, jeśli lubicie Państwo e, takie uczucie, że w Waszej kąpieli pływają różnego rodzaju suszki, ja na przykład bardzo lubię, więc dodam jeszcze e, do tego odrobinę płatków nagietka, które nie dość, że pięknie wyglądają i rozwiną mi się w kąpieli, to jeszcze mają przyjemny, przyjemny zapach, a do tego piękny kolor.
Teraz całość wymieszam. Można dolać jeszcze odrobinę oleju, jeśli mamy miejsce w buteleczce. Całość przemieszać jeszcze raz. Zrobiła nam się taka kompozycja ziołowo-olejowa. Następnie zamykam korkiem naszą butelkę i odstawiam. Gotowy produkt czeka na kąpiel.